W poniedziałek, dwudziestego drugiego czerwca w Chrzanowskim Szpitalu przy Zakładzie Diagnostyki Laboratoryjnej otwarto laboratorium do testów na koronawirusa. Chrzanów jest odtąd jednym z ośmiu ośrodków w województwie małopolskim wykonującym takie badania.
Najbliżej laboratorium znajduje się w szpitalu Jana Pawła drugiego w Krakowie i do tej pory przez okres trzech miesięcy wszystkie próby zostały wykonywane dla szpitala w tymże szpitalu Jana Pawła drugiego w Krakowie.
W nowym laboratorium będzie wykonanych około stu testów dziennie. Szpital został już włączony do wykazu laboratoriów COVID. Ma dzięki temu możliwość wykonania badań w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Oprócz tego będziemy wykonywać badania dla osób z zewnątrz odpłatnie. Koszt tego badania to czterysta pięćdziesiąt złotych. Codziennie będziemy pobierać materiał z górnych dróg oddechowych, czyli wymaz nosa, nosogardzieli, gardła w obrębie punktu pobrań znajdującego się w obrębie punktów, punktów pobrań Zakładu Diagnostyki Laboratoryjnej.
Podczas uroczystego otwarcia laboratorium starosta Andrzej Uryga podziękował włodarzom wszystkich gmin ziemi chrzanowskiej za pomoc w dofinansowaniu inwestycji. Koszt sprzętu wyniósł prawie dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Powiat przeznaczył na ten cel sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Resztę dały gminy i sponsorzy.
Natomiast, szanowni Państwo, no myślę, że to jest kolejny, kolejny etap szpitala powiatowego w Chrzanowie w kierunku e, takiej placówki, no może nie wysokospecjalistycznej, bo to by było być może za dużo powiedziane, ale podnoszenia jakby standardów, bo to powiedziała bardzo wyraźnie pani, e, że na czas kowida, który no nie jest oznaczony kiedy minie, ale, ale wszyscy mamy nadzieję, że to jest jakby e, czas skończony. Natomiast te elementy, które zostały wymienione, przydatności tego laboratorium w kierunku badania e, boreliozy, grypy, e, pewnie jeszcze jakichś innych potencjalnych e, wirusów czy bakterii, no to jest coś, co zostanie tutaj w szpitalu i na pewno będzie, będzie nam jako mieszkańcom służyć.
W związku z powyższym brak dostępu w jakiś sposób do, do wykonywania tego badania był jednym z czynników, który zmobilizował nas do tego, aby utworzyć to laboratorium w obrębie Zakładu Diagnostyki Laboratoryjnej, aby nasi pacjenci i personel i pacjenci naszego powiatu chrzanowskiego mieli dostęp lepszy, praktycznie no, bardziej bliższy i możliwość w związku z tym otrzymania wyniku będzie szybsza. Czas wykonania badania w Krakowie był około od ośmiu godzin wzwyż, natomiast my tutaj określamy czas wykonania badania do około trzech godzin.